Język jest podstawowym kryterium, które pozwala określić przynależność etniczną danego ludu. Wspólnym źródłem wszystkich języków indoeuropejskich był język praindoeuropejski, używany w zamierzchłej przeszłości przez wspólnotę, z której następnie wyłoniły się kolejne narody i kultury. Z czasem z tego języka wyodrębniły się dwie wielkie gałęzie: języki zachodnie oraz języki wschodnie. Do grupy zachodniej zaliczamy języki germańskie, grecki, italskie oraz celtyckie. Wraz z rozwojem społeczeństw języki te ewoluowały w kolejne odmiany. Języki germańskie dały początek językom skandynawskim, z których wykształciły się języki niemieckie oraz anglofryzyjskie. Język grecki pozostał odrębną kategorią i nie wyodrębnił kolejnych podgrup. Języki italskie przekształciły się w języki romańskie, natomiast języki celtyckie rozwinęły się w odmiany brytyjskie. Jeśli chodzi o grupę wschodnią, to pierwotnie dzieli się ona na języki bałtosłowiańskie oraz indoirańskie. Z języków bałtosłowiańskich wykształciły się później języki słowiańskie oraz bałtyckie. Z kolei języki indoirańskie rozwinęły się w dwie zasadnicze gałęzie: języki irańskie i języki indyjskie. Tym samym język praindoeuropejski stał się wspólnym dziedzictwem wielu narodów, a jego ewolucja ukształtowała bogactwo językowe, które obserwujemy w Europie i Azji do dziś.